No i 5-4 prowadzi para Falk-Sławek. O, ładny serwis Thomasa. W dalszym ciągu oglądamy finał debla. I dwie piłki meczowe dla Falka i dla Sławka. Thomas PRÄSEL i Michał Bieżuński bronią piłki meczowej. No i obronili pierwszą. Sławek się wkurzył. Już myślał, że będzie brał prysznic. No niestety. Kolejna piłka meczowa dla Falka i Sławka. Kto wygra? 47. Rosenhof Cup. Game, set, match! Falk Monemann i Sławek Horodecki. To pierwsze zwycięstwo w debla Falka i Sławka. No niestety Thomas PRÄSEL, żółta koszulka lidera, ale niestety.
Drugie!
Gratulacje.
Panie Darku.
Gratulacje, panie Sławek.
Drugie!
Ej, drugie, ej, przepraszam. Falk, congratulations.
Raz Tomasem.
Raz Tomasem, a, zaczynasz robić się, Sławek, specjalista od debla.
Gratulacje serdeczne.
Proszę, kibice wiernie czekali na finał ciekawego debla.